Daria Pacańska, witam i zapraszam. Czy w pożywieniu są afrodyzjaki? Na co i jak wpływają? Na te pytania odpowiedzą ekspertki do spraw zdrowego odżywiania Anna Szczypek, Aleksandra Jaźwiec. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
W pożywieniu są afrodyzjaki?
Wiele produktów obfituje w mm, ciekawe substancje, które mogą nam pomóc rozbudzić nasze libido. E, I e, nawet sobie czasem nie zdajemy sprawy, że takie substancje na co dzień pojawiają się w naszej diecie, między innymi kardamon, e, między innymi marchewka, ostrygi, część rzeczy, która ma składniki tego typu oraz takie rzeczy, które przypominają czasami swoim wyglądem skojarzenia z pewnymi sferami naszego życia.
Natomiast ja uważam, że takie posiłkowanie się poszczególnymi potrawami, teraz sobie zjem ostrygę i, i moje życie erotyczne rozkwitnie, to jest takie trochę na skróty. Uważam, że najlepszym afrodyzjakiem jest ogólnie dobry stan zdrowia.
Chyba że ktoś bardzo dużo zje tych ostryg, to, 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 to nie jest też na skróty.
To też nie, to może niestrawność spowodować na przykład.
No właśnie.
Um, uważam, że generalnie dobry stan zdrowia ogólnie jest najlepszym afrodyzjakiem, bo jedna rzecz to są, to jest, są chęci pewne, pewne takie życie erotyczne, a inna rzecz to jest sprawność fizyczna. I jeżeli ty, do tej sprawności fizycznej, gdyby się na tym skupić, to my tutaj potrzebujemy określonej sprawności fizycznej ogólnie ciała.
Mhm.
Trzeba wiedzieć o tym, że żeby życie erotyczne rozkwitło, musi dojść do przekrwienia narządów płciowych po prostu. Żeby do tego doszło, nasz układ krwionośny musi być sprawny. Jeden kilogram nadwagi oznacza wytworzenie się w organizmie około jednego metra dodatkowych naczyń krwionośnych. I te naczynia muszą być przez nasze serce, które się nie zwiększy specjalnie z powodu nadwagi, musi być przez to serce obsłużone i te, te wszystkie naczynia muszą być zaopatrzone w krew. Stąd też bierze się nadciśnienie, bo, bo ten cały układ krwionośny jest niewydolny.
Mhm.
To jest tak, jakbyśmy sobie wyobrazili bardzo duży ogród, gdzie mamy wąż ogrodowy i nim podlewamy. Jeżeli ciśnienie jest określone, no to damy radę podlać do, tak daleko do tego miejsca. Jeżeli będziemy chcieli podlać jeszcze dalej, bo ten wąż będzie musiał być jeszcze dłuższy, czyli te nasze naczynia krwionośne jeszcze dłuższe, to wówczas, jeżeli nie zwiększymy ciśnienia wody w tym wężu, nie, woda nie, nie doleci aż do końca do tych najdalszych zakamarków ogrodu i tam będzie ten ogród niepodlany. I to są właśnie nasze naczynia krwionośne, takie niezaopatrzone w krew i we wszystkie składniki odżywcze, kiedy mamy sporą nadwagę, czy nawet, nawet niezbyt sporą. I wtedy pojawia się właśnie nadciśnienie, czyli podwyższone ciśnienie krwi, żeby to wszystko zaopatrzyć. I to zdecydowanie nie sprzyja udanemu życiu erotycznemu.
No dobrze, ale sam, sama nazwa afrodyzjak ma nas zachęcić do tego, żebyśmy cokolwiek chcieli zrobić, tak?
Także
No właśnie, no to co jeść, żeby, żeby to wpływało i jak dużo tego jeść?
Mówi się, że przez żołądek do serca, e, więc poniekąd możemy, możemy przed naszym jakimś miłosnym uniesieniem e, skomponować taką e, potrawę, która jakby, no nie wiem, zaopatrzy nasz organizm w większej ilości, nie wiem, selenu, potasu, fosforu, wszystkie te substancje, które będą odpowiedzialne właśnie za zmiany chemiczne takie w mózgu, które będą nam, nie wiem, potęgowały różnego rodzaju e, bodźce i, i, i odczucia, tak?
Mhm. Mhm. Co w tym posiłku się powinno znaleźć, żeby właśnie te składniki dostarczyć?
ja uważam, że powinniśmy dietę mieć generalnie tak skomponowaną, tak różnorodną, żeby tych składników i tak nam nie brakowało. Bo oczywiście cynk, selen wpływają na sprawność seksualną, ale też wpływają na kondycję naszych włosów, skórę, paznokcie. Więc to, to, to jest, nasz organizm jest, jest taki holistyczny, jest całością i nie możemy patrzeć tylko na to, że y, żyję sobie w niezdrowy sposób, odżywiam się jałowo i byle jak, i zjem talerz ostryg czy, czy łyknę tabletkę z selenem i będzie już wszystko w porządku. Nie będzie.
Mhm.
W starożytnej Persji młode pary po, po, po ożenku przez miesiąc piły miód po to, żeby właśnie zwiększyć ich chęci i możliwości seksualne. Stąd do dzisiaj funkcjonuje właśnie takie określenie miesiąca miodowego.
Mhm. No.
Także to wszystko to funkcjonowało przez wieki. Ale musimy pamiętać o tym, że co innego jakieś legendy, jakieś tak naprawdę szczegóły, a co innego rzeczy grube, ważne, czyli nasze, nasze zdrowie i ogólna sprawność.
Mhm. No dobrze, ale cały ten temat afrodyzjaków i ich wpływu na, na nasz organizm i na nasze funkcjonowanie właśnie w życiu płciowym pachnie mi trochę fantastyką. Czy to nie jest jakaś magia? Coś, co, o czym mówimy, ale to nie, niezbyt działa.
Ja trochę się zgodzę z tym, że to fantastyka, że tutaj więcej robi efekt placebo niż y, rzeczywiste składniki.
Ale już nasze babcie dodawały do rosołu lubczyk, żeby się jakiś absztyfikant w nich zakochał, <laughs> więc coś tu musi być.
Ale czy to nie działa na podświadomość po prostu, a, a nie faktycznie fizycznie na, na to, co się dzieje?
Bardzo dużo rzeczy w naszym życiu jakby zależne jest od tego, jak mocno w to wierzymy. Jeśli wierzymy, że ten lubczyk zadziała, gwarantuję, że zadziała.
No to trzeba mieć bardzo dużo wiary. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Albo dużo lubczyku. <laughs> Dziękujemy.